Wspólnie z żoną prowadzę ośmiohektarowe gospodarstwo w miejscowości Zawiszyn w powiecie wołomińskim. Hoduję krowy mięsne, tudzież mam też kilka sztuk koni. Moje gospodarstwo to w większości są łąki, użytki zielone. Około czterech hektarów mam łąk położonych na Naturze dwa tysiące. Ponieważ natura stawia wymagania, prawda, trzeba się do nich dostosować, trzeba po prostu zachować terminy koszenia, terminy wypasu. Dlatego jest to pewne utrudnienie. Wypas bydła powoduje, że mogą razem wspólnie z innymi zwierzętami jednocześnie funkcjonować, nie przeszkadzają ptakom. Trzeba ograniczać tylko obsadę na pastwiskach, żeby nie było za dużo zwierzaków, żeby nie płoszyły zwierząt, nie przeszkadzały im w okresie lęgowym. Potrafiłem się przyzwyczaić do tego, że jest to pewne utrudnienie, że nie zawsze można tą łąkę kosić, nie zawsze można te zwierzęta wypuszczać na pastwisko, tylko trzeba po prostu je reglamentować, trzeba stosować się według karty wypasu, żeby nie, nie przekraczać obsady, żeby nie, nie zakłócać ptakom czy innym zwierzętom okresu lęgowego.
Pan Zbigniew Łoń z miejscowości Zawiszyn na Mazowszu nauczył się żyć w zgodzie z naturą i dbać o środowisko naturalne. Za jego stodołą są piękne zielone tereny, na których żyje dzikie ptactwo i zwierzęta. Połowa jego gruntów objętych jest obszarem Natura dwa tysiące. Ze środków uzyskanych w ramach typu operacji Inwestycje w gospodarstwach rolnych położonych na obszarach Natura dwa tysiące pan Zbigniew Łoń zakupił nowe maszyny rolnicze do swojego gospodarstwa.
W dwa tysiące siedemnastym roku dowiedziałem się od doradcy Mazowieckiego Ośrodka do Doradztwa Rolniczego o programie, który wspomaga rolników gospodarujących na naturze. Złożyłem wniosek, w dwa tysiące osiemnastym roku ten wniosek został rozpatrzony. Zakupiłem trzy maszyny, to jest włóka polowo-łąkowa, która pozwala wyrównywać tą darń na łąkach, rozwalać kretowiska, kosiarkę rotacyjną i przetrząsarko-zagrabiarkę. Te maszyny są mi bardzo potrzebne, żeby na tych łąkach zachowywać wszystkie standardy i dostosowywać się do wymogów, żeby spełniać warunki, żeby w odpowiednim okresie dokonywać pokosów. Te łąki moje są podzielone takimi rowami, one są te pastwiska też, które muszę wykasywać niedojady.
Są po prostu małe, jest na nich dużo drzew, dlatego te maszyny są tak dostosowane, że one, kosiarka składa się hydraulicznie, mogę wszędzie wjechać, próbować, żeby wszędzie te, te łąki zagospodarować tak jak potrzeba. Składając wniosek, musieliśmy pisać o zgodę na zakup tych maszyn do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Przyrody, żeby oni wyrazili zgodę, czy te maszyny nie będą zakłócały życia ptaków i roślin, które są na Naturze dwa tysiące. Ale okazało się, że te maszyny są zgodne, nawet robią mniejszy hałas niż stare maszyny, które miałem. Powodują, że to ptactwo nie płoszy się, nie, nie są niszczone lęgowiska tych ptaków. Stosując odpowiednio te maszyny, zachowując się do, do zarządzeń i, i dyrektyw, które obowiązują na Naturze dwa tysiące, można dbać o przyrodę.
Obszary Natura dwa tysiące to forma ochrony przyrody wprowadzona w Polsce w dwa tysiące czwartym roku. Ich głównym celem jest zachowanie określonych typów siedlisk przyrodniczych oraz gatunków ptaków i zwierząt, które uważa się za cenne i zagrożone w skali całej Europy. Poza tym ważna jest również ochrona różnorodności biologicznej.
Tereny Natura dwa tysiące są to obszary wyznaczone przez Unię Europejską. Mają bogate walory przyrodnicze. Są to cenne siedliska ptaków, cenne siedliska roślin. Na tych terenach występuje oczywiście produkcja roślinna i zwierzęca. Niemniej jednak większość rolników posiada na tych terenach łąki. Te łąki należy chronić, ale wszystko musi być jak gdyby kontrolowane.
Rolnicy gospodarujący na obszarach Natura dwa tysiące mają utrudnione możliwości prowadzenia działalności rolniczej, dlatego mogą się z tego tytułu starać o wsparcie finansowe z operacji Inwestycje w gospodarstwach położonych na obszarach Natura dwa tysiące w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Z programu mogą skorzystać rolnicy gospodarujący na terenie obszarów Natura dwa tysiące. Celem jest wsparcie w wypełnieniu standardów środowiskowych, które dotyczą tych właśnie terenów. Rolnicy mogą uzyskać wsparcie na inwestycje dotyczące rolniczego zagospodarowania łąk i pastwisk oraz na wsparcie w produkcji zwierząt trawożernych. W tym przypadku to wsparcie może wynosić do sześćdziesięciu procent, jeżeli dotyczy młodego rolnika. W przypadku pozostałych beneficjentów to może być do pięćdziesięciu procent kosztów kwalifikowalnych.
A maksymalna kwota, jaką można uzyskać, to pięćset tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o te koszty kwalifikowalne, to mogą być inwestycje takie jak budynki i budowle związane z e, produkcją e, zwierząt trawożernych oraz zakup maszyn i urządzeń, które e, pomagają w utrzymaniu użytków zielonych trwałych.
W przypadku operacji związanych z budową lub modernizacją budynków inwentarskich lub adaptacją innych budynków na budynki inwentarskie można otrzymać w całym okresie realizacji P R O W dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia maksymalnie pięćset tysięcy złotych. Natomiast w przypadku realizacji pozostałych inwestycji można ubiegać się o wsparcie do dwustu tysięcy złotych. Wsparcie przyznaje się na inwestycje, które między innymi przyczynią się do utrzymania i użytkowania w gospodarstwie trwałych użytków zielonych położonych na obszarze Natura dwa tysiące oraz nie będą negatywnie oddziaływać na cenne przyrodnicze obszary.
Podstawowy warunek, który tutaj jest konieczny, trzeba być rolnikiem, czyli mieć nadany numer gospodarstwa, być posiadaczem użytków rolnych. Wymóg, który jakby jest obligatoryjny, to minimum jeden hektar musi być trwałych użytków zielonych położonych na obszarze Natura dwa tysiące. To jest jakby weryfikowane przy, jako pierwszy punkt, czy rolnik się może kwalifikować do tego. W dalszej części y, sprawdzamy zakres inwestycji, który rolnik chce wykonać. Y, no, zakres jest troszeczkę obwarowany, dlatego że y, głównie może być przeznaczony na maszyny i urządzenia służące właśnie trwałym użytkom zielonym, czyli poprzez y, urządzenia do y, użytkowania y, łąk i pastwisk, to te inwestycje też mogą być przeznaczone na y, urządzenia do zagospodarowania, jeżeli chodzi o odchody stałe, odchody płynne w gospodarstwach, które prowadzą y, produkcję zwierzęcą, czyli tu mówimy o rozrzutnikach, czy ewentualnie o y, wozach asenizacyjnych.
Rolnicy posiadający trwałe użytki zielone na obszarach Natura dwa tysiące przyzwyczaili się do gospodarowania na tych gruntach i do tego, żeby żyć w zgodzie z naturą, a przede wszystkim dbać o środowisko naturalne. Swoje gospodarstwo na obszarze Natura dwa tysiące posiada Roman Ostrowski z miejscowości Siekierki na Podlasiu.
Moje gospodarstwo jest siedemdziesięciohektarowe, zajmuje się wyłącznie produkcją zwierzęcą. Głównie to jest bydło mleczne, trochę opasowego. Większość zajmują trwałe użytki zielone, no, w większości położone na obszarze Natura dwa tysiące. To są y, użytki często zalewane na wiosnę przez rzekę Narew, gdyż wodę wylewa.
No i jest dosyć ciężko zebrać dobrej jakości paszę. To trzeba tak troszkę kombinować, no, wyłapywać dobrą pogodę i zbierać szybko co się da. W tym roku było bardzo sucho, także bez problemu dało się pozbierać. W innych latach był problem, było mokro i był problem z wjazdem na łąki.
W tych okolicach większość gospodarstw położonych jest na obszarach Natura dwa tysiące. Pan Roman Ostrowski skorzystał z pomocy w ramach operacji Inwestycje w gospodarstwach położonych na obszarach Natura dwa tysiące. Dzięki temu mógł zainwestować w nowoczesne maszyny i urządzenia rolnicze. Teraz może szybciej i precyzyjniej zebrać paszę dla zwierząt.
Pierwszy raz dostaliśmy teraz wsparcie na finansowanie, na zakup maszyn na obszary położone na Naturze dwa tysiące. Teraz za dofinansowanie na Naturę dwa tysiące zakupiliśmy ciągnik rolniczy, rozrzutnik obornika, lawetę do zbioru bel, kosiarkę czołową i włókę łąkową. Wsparcie było w wysokości dwustu tysięcy złotych. O dofinansowaniu dowiedzieliśmy się w O D R-ze w Białymstoku i tam pani z O D R-u poprowadziła dla nas wszystkie formalności. To jest dobre wsparcie, no bo można kupić sprzęt, którym można szybciej zebrać tą paszę.
Wsparcie na inwestycje w gospodarstwach położonych na obszarach Natura dwa tysiące w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego dla wielu rolników to ogromna pomoc, dzięki której mogą modernizować park maszynowy. Bez tego typu wsparcia nie mieliby szans na tak większe inwestycje w swoich gospodarstwach. Ale rolnicy muszą jednocześnie przestrzegać zasad, które obowiązują rolników gospodarujących na gruntach położonych na obszarach Natura dwa tysiące.
Są tam obwarowania, jeżeli chodzi o stosowanie szczególnie nawozów, czy jeżeli chodzi o na, nawet nawozów tych naturalnych, mówimy tu głównie o oborniku, czy o gnojowicy, czy gnojówce. Często jest tak, że też są wyznaczone terminy do zbierania użytków zielonych, więc czasami trzeba zebrać to bardzo szybko, więc to, to są te obostrzenia, które jakby są odgórnie. Niektóre obszary Natura dwa tysiące mają wyznaczone programy ochrony, które też jakby przy sporządzaniu tych wniosków sprawdzamy, czy akurat dany obszar Natura, bo one mają swoje własne nazwy i numery, czy one akurat nie wymagają jakichś innych obostrzeń, które muszą stosować rolnicy, bo jeżeli chodzi właśnie o te nawożenie, czy jeżeli chodzi o koszenie, ma to też związek między innymi z gatunkami, czy to zwierząt występujących na danych terenach, czy z gatunkami roślin, także to są powiązane ze sobą wszystko składniki.
Terminy naborów wniosków są ogłaszane przez prezesa Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Najbliższy nabór będzie przeprowadzony jeszcze w tym roku.